Słuchajcie, pojawiły się nowe poszlaki dotyczące historii Ribbita, czyli sekretnej postaci z cyfrowego cyrku, którą to kojarzyć możecie z wypowiedzi Jaxa oraz tej sceny, przez którą wszyscy uznali, że to on był jego utraconym przyjacielem. Ale jak tak naprawdę wygląda historia tej żaby? Cóż, oglądajcie uważnie, by się przekonać. Przy okazji chciałbym pozdrowić wszystkich nowych wspierających ten kanał i być może zachęcić pozostałych do wsparcia. Po szczegóły klikajcie guzik wesprzyj, dzięki. A na start, zanim to przejdziemy do nowych poszlak, warto podsumować to, co ustaliliśmy o Ribbicie. Na chwilę obecną wiemy, że postać ta była prawdziwym przyjacielem naszego królika Jaxa i zapewne to z tą żabką nasz Jax wspólnie się wygłupiał, ponieważ jeśli przyjrzymy się szkicom projektowym Ribbita, no to zobaczymy, że jego wyrazy twarzy są podobne do tych, które obecnie robi nasz Jax, także nasz Ribbit również posiada różne ciekawe miny, które zapewne wynikają z ich wspólnych żartów, które robili na reszcie obsady cyfrowego cyrku. Do tego twórczyni naszych postaci potwierdziła, że Ribbit abstraktował dokładnie przed naszym Kaufmo, także jest on przedostatnią postacią, która odeszła z głównej obsady cyrku. Wiemy, że jest to oficjalna postać z obsady, że nie jest to żaden NPC, także ta informacja została potwierdzona. No i warto tutaj dodać, że dlatego też wspomnienia i smutek Jaxa są jeszcze tak bardzo świeże. Ribbit odszedł stosunkowo dosyć niedawno, więc Jax jeszcze nie pogodził się z jego odejściem, na co wskazują jego wypowiedzi oraz scena z odcinka drugiego, gdzie ten tak zareagował na pogrzeb Kaufmo.
Lubimy robić małe pogrzeby, by pamiętać o tych, którzy się zabstrakcili. Ten został trochę przełożony ze względu na twoje przybycie.
Przynajmniej tyle możemy dla nich zrobić.
Co więcej, w piątym odcinku mina Jaxa, kiedy wspominany jest jego dawny przyjaciel i czy on w ogóle posiada tych przyjaciół, mówi więcej niż 1000 słów. I od razu tutaj widać, że ten cierpi i bardzo za nim tęskni. Scena ta przy okazji zdradza nam, że Jax posiada swoją lepszą stronę, którą powoli zaczyna ujawniać. Lecz pomimo faktu, iż w piątym odcinku Jax zbliżył się do Pomni, to jednak jeszcze nie otworzył się przed nią tak w pełni, przez co nie jest aktualnie on w stanie zdradzić swoich największych problemów i wyjaśnić, co tak naprawdę leży mu na sercu. I kiedy ta nasza Pomni spytała go, o co chodzi z jego najlepszym przyjacielem, to ten specjalnie uniknął odpowiedzi, zmieniając temat.
Co to miało być?
Nic ważnego. Kogo to obchodzi? Ech, nie wnerwia cię czasem jej zachowanie?
Natomiast idąc dalej, kiedy jeszcze lepiej ta dwójka się poznała podczas całego odcinka tych różnych wypraw, no to Pomni spróbowała wrócić do tego tematu jego przyjaciela, lecz Jax wtedy również nie był chętny do rozmowy.
Więc czy chciałbyś o tym pogadać?
Wyglądam jak pajac, jak myślisz?
Także jak widzicie, Jax nie jest jeszcze gotowy na taką szczerą rozmowę o utracie Ribbita, o swoich problemach i o swoich emocjach, lecz skoro nadchodzący szósty odcinek to odcinek Jaxa, to coś czuję, że w tym odcinku w końcu zbierze się w sobie i porozmawia o tym wszystkim z naszą Pomni. No i tutaj może pojawić się pytanie, dlaczego Pomni? Dlaczego to przed nią zaczyna się otwierać i dlaczego to ją właśnie wybrał? I cóż, myślę tutaj, że to ma związek z jej przeszłością. Otóż pierwotnie Pomni miała być żabą i miała ona wyglądać w ten oto sposób, który widzicie teraz na ekranie. I jak dobrze się przyjrzycie, no to jej pierwotny wygląd miał być zbliżony do wyglądu Ribbita. Stąd też zapewne nawet w pierwotnym pomyśle na fabułę cyfrowego cyrku Jax i Pomni zbliżali się do siebie przez to, że Jax widzi w niej podobieństwo do swojego utraconego kumpla. Co więcej, my nie znamy zachowania Ribbita i tak naprawdę nie wiemy, jaki on był, ale kto wie, być może Pomni zachowuje się do niego bardzo podobnie, co może być kolejnym powodem, dlaczego to Jax tak łatwo potrafi z nią rozmawiać. Jax być może w samym jej zachowaniu widzi odbicie zachowania Ribbita, dlatego też postanowił się do niej zbliżyć i to też może oznaczać, że Ribbit przed przemianą w potwora, przed abstrakcją był miły, trochę nieśmiały i ogólnie dosyć dobry, podobnie jak nasza Pomni. No dobra, ale pojawia się jeszcze pytanie, jak Jax zaprzyjaźnił się z Ribbitem i jak wygląda historia tej dwójki. Cóż, poza tym, co już ustaliliśmy w naszych odcinkach, no to wiemy, że w cyfrowym cyrku łączy ich jeden fakt, a mianowicie oni są zwierzęciami. Otóż Jax jest królikiem, a Ribbit jest żabą. A wygląd postaci w tym świecie nie jest przypadkowy, ponieważ z odcinka pilotażowego wiemy, że wygląd naszych bohaterów nawiązuje do ich realnych problemów, także zwierzęce nawiązania nie są tu przypadkowe. No i przechodząc dalej, należy zapytać, co tak naprawdę stało się z Ribbitem. I w tym temacie na chwilę obecną jest kilka teorii, które wam przedstawię i na końcu filmu powiem, która z nich według mnie jest najbardziej możliwa, ale wy też koniecznie dajcie znać w komentarzu na dole, która wersja wydarzeń ma najwięcej sensu. No i zaczynając, pierwsza teoria mówi, iż abstrakcja Ribbita to wina naszej Gangle. I to dlatego teraz Jax jest dla niej taki niemiły. Ciągle niszczy jej maski, czy też nawet grozi Gangle, że zdradzi jej największy sekret przed Ragathą, którego ona się boi. Oczywiście nasza Gangle zwykle jest bardzo emocjonalna i generalnie jest ona miła, więc można by pomyśleć, że nie byłaby w stanie zrobić niczego złego, nic co by doprowadziło do abstrakcji kolegi Jaxa, No ale z drugiej strony odcinek czwarty z przygody w fast foodzie pokazał nam bardzo dobrze, że jeśli coś nie idzie po jej myśli, to ta jest w stanie być brutalna, nieprzewidywalna i posunąć się do wszystkiego, aby tylko reszta jej się słuchała. Zresztą sami zobaczcie, co chciała zrobić tam z naszym Jaxem.
Ale wracając do tematu. Bardzo ważna sprawa. Uśmiechasz się?
Nie.
Dlaczego?
Czekaj! Chwila, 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 chwila. Nie, chyba nikt tego nie widzi, prawda?
A teraz czas na twoje przewartościowanie.
Także jak widzieliście, Gangle momentami może naprawdę odbić i gdyby w odcinku czwartym relacje z innymi postaciami nie sprowadziły ją na ziemię, to ta mogłaby zrobić jeszcze gorsze rzeczy, jeszcze większą hipnozę naszemu Jaxowi, a to właśnie też oznacza, że istnieje szansa, iż Gangle już wcześniej na jakiejś przygodzie lekko zwariowała i być może poddawała hipnozie na przykład naszego Ribbita, w jakiś sposób się na nim wyżyła, co mogło później odbić się na nim psychicznie, no i doprowadzić do tego, że ten się trochę w sobie podłamał, no i później abstraktował. Niestety w tym temacie szczegółów nie znamy, ale to ona obecnie z głównej obsady jest najbardziej podejrzana, jeżeli chodzi o jakąś postać, która mogłaby doprowadzić do abstrakcji naszej żabki. Co wynika oczywiście z jej niekontrolowanego zachowania i faktu, że Jax ma jej coś za złe, dlatego też ciągle się na niej wyżywa. I tak też, widzowie, wyglądała pierwsza teoria, natomiast druga teoria jest dosyć krótka i nawiązuje do momentu pojawienia się nowej postaci. Otóż w cyrku nowe postacie często zastępują te stare i taka nasza Pomni zastąpiła Kaufmo i dlatego też w swoim obecnym wyglądzie mocno do niego nawiązuje, lecz pierwotnie wiemy, że Pomni miała być żabą. Co oznacza, że historia pierwotnie miała potoczyć się inaczej i Pomni jako żabka miała zastąpić Ribbita, także jego odejście może być z tym powiązane i być może Ribbita tym razem w nowej wersji historii zastąpił nasz Kaufmo, a Kaufmo zastąpiła Pomni i tak też potoczyła się ich historia. Cóż, tego nie wiemy, ale nie możemy tego wykluczyć, szczególnie dlatego, że Jax olał pogrzeb Kaufmo, więc być może nie tylko tęsknota za Ribbitem, ale też żal, że Kaufmo go zastąpił, było powodem, dlaczego nasz królik nie opłakiwał jego odejścia. No dobra, a przechodząc do trzeciej teorii, istnieje możliwość, że to Jax jest odpowiedzialny za zniknięcie Ribbita i jego abstrakcję. I dlatego też unika tego tematu oraz dlatego też jest obecnie taki chamski, ponieważ pod tą maską bycia głupim, robienia głupich żartów skrywa on swoje takie prawdziwe uczucia. Otóż piąty odcinek zdradził nam ich złe wersje I cóż, ich złe wersje również nie są przypadkowe, ponieważ nawiązują do ich ukrytej natury. No i tutaj przykładowo złą wersję Gangle poznaliśmy w czwartym odcinku, dlatego też jej zastąpienie złym Orbsmanem w piątym odcinku było możliwe, ponieważ o niej no nie dowiedzielibyśmy się zbyt dużo więcej, natomiast o samym Jaxie z jego złej wersji dowiadujemy się naprawdę sporo, ponieważ zły Jax jest miły i pomocny, co oznacza, że nasz prawdziwy Jax też ma w sobie taką osobowość i zapewne nasz Jax, zanim to Ribbit odszedł, był bardziej dobrą postacią i być może lepiej dogadywał się z resztą obsady. Oczywiście tutaj warto dodać, że ich złe wersje to były ekstrema, czyli takie maksymalne pokazanie ich drugiej natury, także to oznacza, że na przykład nasza Pomni ma w sobie trochę takiej buntowniczej natury, ale nie jest aż tak bardzo zła jak widoczna w tym odcinku zła Pomni. Także mam nadzieję, że rozumiecie, o co w tym wszystkim chodzi i widzicie teraz, że Jax skrywa w sobie dobro, które przy okazji rozmów z Pomni powoli zaczyna ujawniać, ponieważ to tam mogliśmy zobaczyć, że na przykład martwi się trochę o naszą Gangle.
Jej komediowa maska codziennie się rozlatuje. Czy myśli, że pogawędki z Zooble magicznie wszystko naprawią?
No właśnie, nasz Jax martwi się o Gangle, także według mnie to po części wskazuje na to, iż raczej Ribbit nie odszedł przez nią i według mnie Ribbit raczej miał jakieś załamanie, jakieś problemy i Jaxowi wtedy nie udało mu się go uratować, dlatego też nasz królik obecnie obwinia się za jego abstrakcję, a jednocześnie próbuje zbliżyć się do Pomni, która mu go przypomina, co może prowadzić do tego, że właśnie w szóstym odcinku zdradzi jej prawdę i wtedy dowiemy się, czy ta teoria miała jakiś sens. A wy co sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. Jeśli jesteście ciekawi, dlaczego Jax boi się kukurydzy, zobaczcie poprzedni film, link w przypiętym komentarzu.